Witam i gram w trudnego. Uciekła moja. I dobrze. Sandy przyszła. I dobrze. Sandy przyszła. Angielka. Kontra obiecuje 4 piki. Wyraźnie nie mam więcej. Wyraźnie trzymam trochę kiery. Wyraźnie chyba Felsanda nie dała kontry karnej. Zaraz zacznę, zostawiła. Nie chcę grać trefli. Jeden bez atu to dużo kierowych nie pociągną. Jesteśmy przy nadziei, że Marysia nie ma króla ani asa kiery. Mamy szansę na 5. Ma. I tęskniąc sobie zadaję pytanie, z czym ta kontra? Nie lepiej grać dwa trefle? Kontra. Co znaczyła kontra? Niestety miała. O! Dziękuję ci, Marysiu. Mam przejście do trefli. Dziękuję ci, Marysiu. W pika powinna zawistować. W trefelka. Możemy zacząć liczyć lewy. 5 treflowych, kierowa szósta, siódma, w karo trzeba. I próbujemy wziąć lewę pikową. Trudno. To spróbujmy jeszcze raz.
Nie masz trefelków, to masz piki z karami. No to bijemy. No bierzemy swoje i w krzaki. Karko, też bym wyrzucił karko. Nie widziałem, jaki to karko. Kierek, też bym wyrzucił kierek. No oddaj kierka i wpuszczam cię pikiem. No po lewej jest Askara. No przecież masz kiera, nad czym ty myślisz? No i zagraj z Wasakaro. To się nazywa wpustka. Gdybym ja rozgrywał kara, to by dama zbiła waleta i bym nie wziął lewej. Jak oni zagrali kara, wygrałem 3 bez atu, 2 i 8, coś pięknego. Na sandy trzeba uważać. Sandy przede wszystkim nie umie licytować. No powiem jedno kier. Król pik bez wartości. No powiedz, Marysiu, dwa trefelki. Tu zacytuję mojego kolegę arcymistrza brydżowego światowej klasy Cezarego Czarka Balickiego. Dostaniesz kontrę jak stąd do Władywostoku. 3 bezaty trzeba grać. Ale ja zagram 4 kiery.
Co z karem? Poproszę figury karowe, może być król z damą. Po co to 5 trefli? Gdzie jest dama kier? Dziękuję. 4 pikowe, 3 pikowe, 7. Ciekawe, że 6 kierów też mogło być. A to mnie wini tam przepraszała, nie pouczała. Marysia liczy, czy Alisia liczy?
Marysia się zdenerwowała. Przyszedł sympatyczny Roger. Oceniam po twarzy, że taki jest miłośnikiem. 5000 loginsów przez 3 lata, no to tak wchodzi 5 razy dziennie. Marysia się pożegnała. Gudrun to może być z Niderlandów, tak czułem takie skandynawskie imię. No mam 15 punktów Pearsona, powiedzmy jeden trefl. No powiedzmy bez atu. Pamiętamy, że ona nie umie licytować. Pamiętamy wszyscy. Pokaż jej klasy. A niech se zagra. No, przypadkiem dobrze zalicytowała. No ale do oddania karowe 3. Jednego kiera się wyrzuca na trefla, puszczamy. Aj, dziesiątkę ją wy... Kto to tak ładnie? No, Szwajcarka. No, lewa. To jest lewa. Na trefla, na karo wyrzucimy jednego kiera, tylko trzeba piki ograć. Kiera puszczamy.
Piki trzeba zagrać tak, że gramy czwórkę do ósemki. Czwórkę do ósemki, zachować tam walet 10-9. Ósemka jest dobra, tak jak walet. Wyrobili 13 kara. Zobaczymy, czy Sandy o tym wie. Czy jak to mówią, piaskowa dziewczynka o tym wie. No dobrze. As i czwórka pik do ósemki. Bardzo dobrze. As i czwórka pik do ósemki. I czwórka pik do ósemki. Dobrze, pięknie gra. No. Teraz gra o klasę lepiej, jak to mówią, ręce same. To widać, nie należy chwalić Sandy przed zachodem słońca. Puszczamy. Przebije. Przebije. Wyrzuciła lewe. No i co teraz? Po lewej został jeszcze pik, jak ktoś dobrze liczy. Na kiera trzeba położyć damę. Dama! Darmowy impas, a nóż by się udał. Nie można było przebić. Nie udałby się. No trudno. Lewa karowa poszła do piachu. To mam bezatu. Trzeba z nią kończyć, bo to takie nerwowe. Bezatu zalicytuję. Po bezatu oni w miarę przyzwoicie licytują, może oglądali moje filmy. To no właśnie, to powinno być pytanie o starszą czwórkę. Ja zgłoszę kierową. Ona ma pikową.
No to 4. To nie powinno być zerem. Powinno być 8 oczek. I jest 9. No pięknie. No. O, i to jest bardzo ładnie. Wyimpasowała dziewiątka. Kiery impasujemy w tę stronę, bo jesteśmy zastawieni. Tu widzimy, że mamy lewe na dziewiątkę tref, nie wykorzystujemy. Puszczamy waleta karo. I zagramy waleta w kier w koło. Oczywiście tak. I waleta kier w koło gramy. O, ma króla. A ściągnijmy. A ile tych lew mamy? 3 i 4 kierowe to 7, karowa 8, treflowa 9, 10. No to wygraliśmy. Została dziewiątka kier. 5, dwie kierowe to 7. A no wygraliśmy. Spróbujmy ukraść. Którą ukraść? Pikowej nie ukradniemy. I została gdzieś dama karo. Niestety. No gramy w trefelki. No spróbujmy pikową ukraść. Nie udało się, ale treflową jeszcze mamy.
Po lewej już nie ma trefela. A tu poleciał trefelek. Aj, aj, aj. Mhm. Do wyimpasowania była ósemka. Ósemka trefl była do wyimpasowania. Dziękuję.